Przełom lutego i marca 2021 roku. Moment krytyczny, bo Wiedźmin 3 znowu udowadnia, że jest Otóż przegania Cyberpunka w ilości graczy grających jednocześnie na Steamie.
Najlepszy.
I tak 1 marca w Dziki Gon wieczorem grało ponad 20 tysięcy osób, a w Cyberpunka niecałe 18 tysięcy. Ten trend się nie zmienił od 3 tygodni. W ostatni weekend w Wiedźmina 3 grało maksymalnie 24 tysiące osób jednocześnie, a w Cybera 20 tysięcy. A więc gra CDP sprzed 6 lat, tak, zleciało, angażuje graczy mocniej niż nowa gra CDP sprzed 3 miesięcy. Brzmi groźnie. Ale czy takie dane mają znaczenie, a jeśli tak, czy są tu jakieś lekcje, które możemy wyciągnąć? To znaczy nie my, ale twórcy gier. Dobra, ale od początku, dlaczego Cyberpunk tak szybko stracił graczy i jak różni się konsumpcja Cyberpunka od konsumpcji Wiedźmina 3 czy innych gier AAA? Zacznijmy od tego, że to, co działo się z Cyberpunkiem na premierę, jest statystycznie bardzo trudno porównywalne, wręcz nieporównywalne do innych gier tego typu, bo przecież gra na Steamie miała start na poziomie miliona osób grających jednocześnie. Cały hype zebrany przed premierą eksplodował, gdy puściły tamy daty premiery. Czy ta metafora ma sens? Nie wiem. Wiem tylko tyle, że Cyberpunk bił rekordy Steama. Ale też w tym kontekście Cyberpunk wypalił się błyskawicznie, bo stracił 98% graczy w 3 miesiące. Spadł z miliona graczy na 20 tysięcy graczy. Ale zaraz, czy wszystkie gry single player nie zachowują się podobnie? Czy nie działa tu zasada zainstalować, przejść, zapomnieć? Cóż, prawie. Wiedźmin spadł ze 100 tysięcy graczy na premierę do około 13 tysięcy w sierpniu, wrześniu 2015 roku. To już tylko 87% w dół. Dla kontekstu, żeby zachować taki poziom, Cyberpunk musiałby mieć dzisiaj 130 tysięcy graczy. Rzućmy tu jeszcze kilka przykładów gier single player, które pozwolą nam wpaść na odpowiedni trop. Assassin's Creed Odyssey miało 60 tysięcy grających na start, 3 miesiące później około 20-30 tysięcy, czyli spadek o 50-66%. Sekiro 125 tysięcy na start, 3 miesiące później 5 tysięcy, spadek o 96%. Fallout 4, i to jest naprawdę ważny przypadek, do którego jeszcze wrócimy, miał 472 tysięcy graczy na start i 50 tysięcy po 3 miesiącach, a więc spadek był o 89%, ale też nastąpiła porządna stabilizacja. 3 miesiące po premierze Fallout 4 był mocniejszy dwukrotnie niż Cyberpunk dzisiaj. Ba, Fallout 4 tu i teraz jest mocniejszy niż Cyberpunk. Sprawdziłem nawet dzisiaj, 24 marca, i Fallout 4 na Steamie ma właśnie więcej graczy niż Cyber. 16 tysięcy w najlepszym momencie doby, gdy Cyber dobił do maksymalnie 13 tysięcy. No właśnie, jakby nie patrzeć, tak Cyberpunkowi w temacie utrzymania uwagi graczy bliżej do takiego Sekiro niż Fallouta 4 czy Wiedźmina 3.
Ale do tego wątku jeszcze wrócimy. Co jest więc nie tak z Cyberpunkiem? Na pomoc przyjdą nam achievementy i w sumie Cyberpunk nie ma się czego wstydzić. Na Steamie prolog Cybera skończyło 90% graczy, finał gry zobaczyło 31%, z czego poszczególne zakończenia 14,2%, 11,3%, 8,1% i 3,7%. Suma wynosi 37%, czyli niewielu graczy zobaczyło więcej niż jedno zakończenie. Tymczasem u Wiedźmina. Prolog Dzikiego Gonu skończyło zaledwie 67% graczy, ale jest na kilka godzin, a nie na 30-45 minut jak w Cyberze. Wiedźmina 3 skończyło 26,5% graczy i mieli na to 6 lat, wiadomo, ale gra wymaga też 50 godzin na samą fabułę, a z questami pobocznymi to nawet 70, 80, a może nawet 100. Ale z perspektywy wydaje się też, że na Steamie Wiedźmin 3 wpadł za sprawą licznych promocji do mnóstwa graczy, którzy nawet gry nie odpalili. Ale wracając do Cyberpunka, w 3 miesiące po premierze grę skończyło 3 na 10 Steamowych graczy i to naprawdę nieźle. Gra więc ma bardzo dobre utrzymanie graczy do końca fabuły. Czy jakkolwiek platforma wpływa na to, jak konsumowany jest Cyberpunk? Sprawdziłem dane z Xboxa i szczerze, przed sprawdzeniem wydawało mi się, że na konsoli Microsoftu musi być znacznie gorzej. W końcu gra jest tam w naprawdę dziwnym stanie.
Sit down, let me finish this.
A jednak prolog Cybera na Xboxach skończyło jednak blisko 100% graczy. Wyświetla się 100%, ale ciężko mu uwierzyć. Wygląda to na błąd i nie znam metody liczenia i zaokrąglania, ale załóżmy jednak, że faktycznie zdecydowana mniejszość graczy nie przeszła prologu. Finał zaś zobaczyło 27%. To naprawdę nieźle jak na stan konsolowej wersji, ale też całkiem spory procent graczy na obu platformach oczyszczał wszystkie dzielnice w grze. Odpowiednie achievementy za poszczególne fragmenty miasta zdobyło między 4 a 5% graczy. Niestety nie mamy jednego zbiorczego achievementa, który pokazywałby nam, ilu graczy skończyło wszystkie dzielnice naraz, bo tak każdy może działać dość wybiórczo. Ale mamy co mamy. Na Xboxie też jest całkiem nieźle, około 4-4,5% zależnie od dzielnicy, a najrzadsza, Badlandy, to 3,89%. W tym samym czasie 2% graczy na Xboxie zrobiło cały świat Valhalli na 100%, ale tu porównanie nie jest do końca trafne, bo Valhalla na 100% to rzecz około 120 godzin. Cyberpunka da się zrobić w 50, niech będzie 70, jak się nie spieszymy i na wysokim stopniu trudności. Do tego Valhalla ma pewne wyzwania, które mogą stanąć na drodze do osiągnięcia 100%. Na przykład to cholerne układanie kamieni.
Yes. Think of this as a test of mind and wit.
Pod tym względem Cyberpunk wydaje mi się dość prostolinijny i otwarty świat Cyberpunka przypomina mi nieco okolice Bostonu, czyli przypomina mi sposób eksploracji z Fallouta 4.
Tak, powiedziałem w jednym zdaniu Cyberpunk i Fallout 4. Dobra, to otwarty świat. Cyberpunk ma świetny główny wątek, ale jeden ze słabszych otwartych światów ostatnich lat. Nie, nie chodzi mi o wizję, która jest naprawdę imponująca, ale o jakość eksploracji i jakość czynności pobocznych. Przecież ta eksploracja sprowadza się tylko do zabijania. Tak realnie patrząc, zawartości w Cyberpunku jest dość mało, jeśli patrzymy tylko na otwarty świat, a ta zawartość nie jest zbyt pomysłowa, a wręcz mocno powtarzalna. Sam główny wątek Cyberpunka jest realnie dość krótki, nawiązuje w jakiś sposób do tradycji Fallouta New Vegas, którego dało się przechodzić faktycznie kilka razy, bo gra dawała nam mnóstwo wyborów. Obsidian udowodnił, że jakość jest lepsza od ilości, ale problem w tym, że Cyberpunk nie jest jak New Vegas i nie daje zbytnio powodów, aby całość przejść więcej niż raz, bo walki możemy mieć dość po tych 50 godzinach czyszczenia mapy. Główne zakończenia poza ukrytym są zależne od jednej decyzji i poziomu ukończenia krótkich wątków pobocznych, więc przy dobrych wiatrach wystarczy zrobić save w odpowiednim momencie w przedostatniej misji, aby zobaczyć różne finały. Tym samym ścieżka prowadząca do tych finałów jest bardzo podobna. Właściwie jedyne, co możemy zmienić, to sposób oczyszczenia kolejnych lokacji z wrogów, bo znowu walka odpowiada za zdecydowaną większość działań w grze. Tym samym Cyberpunk wygląda trochę jak gra single player na siłę wciśnięta w otwarty świat. To znaczy ten otwarty świat nie daje nam tylu atrakcji, aby zmieniało to, w jaki sposób w ogóle podchodzimy do wyzwań w grze. Wszystko zabijamy. No bo podziwianie tego, jak świat żyje? Nie, nie przy tym poziomie sztucznej inteligencji. Czyszczenie mapy, to w sumie to sama walka. Jakieś minigierki. Cyberpunk nie ma w sumie prawdziwej arcyminigry, takiej jak Gwint, czy nawet budowanie wiosek w Falloutie 4. Nie ma porównania do Red Deada w ogóle, wiadomo. Na tle Cyberpunka Valhalla wydaje mi się rozsądnie zaplanowana w temacie otwartego świata. Czuć, że Ubisoft ma lata doświadczeń w picowaniu sandboxów. Mamy tam wyzwania platformowe, zagadki środowiskowe z czasem na jedno kopyto, ale jednak lepszą eksplorację na wysokim stopniu trudności i to układanie kamieni. Znowu, Cyberpunk pod tym względem jest tak płaski jak Fallout 4. Tyle, że Fallout 4 ma jeszcze porządne wsparcie modów i nie tylko graficznych, ale dodających prawdziwą zawartość i elementy. A więc Cyberpunk jest jednocześnie krótszy od gier konkurencji czy też Wiedźmina 3, a z drugiej strony nie spełnia też obietnicy, że każde przejście będzie unikatowe. Po prostu mechanika gry na to nie pozwala. I prawdopodobnym scenariuszem i sednem tego materiału jest właśnie eksplozja popularności Cyberpunka, ale dosłownie eksplozja, bo po niej niewiele zostało. Kto miał przejść grę, to przeszedł i na tym moglibyśmy skończyć materiał, gdyby nie to, że mamy jeszcze jeden miernik kłopotów Cyberpunka. Otóż wedle badań firmy analitycznej M-Science Cyberpunk miesiąc po premierze zaliczył również znaczny spadek w ilości sprzedanych cyfrowych egzemplarzy. W styczniu sprzedaż ta miała wynieść 4% wartości z grudnia, a w lutym 1% wartości z grudnia. W tym samym czasie inne gry AAA, również mające bardzo dobry start, sprzedają się lepiej na dłuższą metę. I tak Valhalla miesiąc po premierze sprzedała 35% tego, co w miesiącu premierowym, a taki Call of Duty 50%. W ogóle pokazuje to, jak mocarna jest to marka. Potwierdzają to też badania Superdata wskazujące, że w styczniu 2021 roku na konsolach najlepiej zarabiała gra Cold War, pierwsze miejsce, a na dziewiątym miejscu jest Valhalla.
Cyberpunka brak. Oczywiście nie ma tu Cyberpunka, bo wersja konsolowa miała mnóstwo problemów i sprawa zdążyła się sypnąć, a gra została wycofana ze sklepu Sony. Do tego Cyberpunk nie ma mikrotransakcji, więc może na jednego użytkownika zarabiać mniej. Wiemy jednak i właśnie warto wrócić do podstaw, że Cyberpunk był niesamowitym hitem na premierę, ale właśnie na dłuższą metę perspektywa może być kompletnie inna. I w całej tej układance mamy kilka zaburzeń. Pamiętajmy o tym, że Cyberpunk chwalił się kolosalną liczbą preorderów, tych miało być 8 milionów. 8 milionów graczy gotowych do odpalenia gry. To robi wrażenie. Z tego 59% preorderów to wersja PC-towa. Niezależnie od platformy, ale Steam swoją masą jest na pewno statystycznie wiarygodny. Do 20 grudnia całkowita sprzedaż zamknęła się już w 13 milionach kopii. Co dalej? Nie wiemy. Poza tym raportem, że sprzedaż cyfrowa Cyberpunka poszła błyskawicznie w dół, a więc mamy te 13 milionów kopii plus to, co sprzedało się później, choć może nie być wcale już tak dużo. Bo co jeśli za większość albo za połowę sprzedaży odpowiadają preordery? Wtedy ta utrata 98% graczy w 3 miesiące byłaby łatwiejsza do wytłumaczenia, bo nie dość, że pokazuje to, jak grę konsumują ci, którzy kupili ją na okolice premiery, ale też wskazuje na to, że faktycznie sprzedaż Cyberpunka dramatycznie wyhamowała i to na tej największej PC-owej platformie. I nie będzie przesadą założyć, że na konsolach w ogóle sprawy mają się znacznie gorzej. A więc CD płaci teraz cenę za kombinację wysokiego otwarcia oraz licznych kontrowersji. To, że Cyberpunk sprzedawał się tak świetnie na premierę, wcale nie oznacza, że gra będzie sprzedawała się równie dobrze w kolejnych miesiącach i latach. Powtórzmy, raporty o błyskawicznym spadku cyfrowej sprzedaży uzupełniają się idealnie z danymi ze Steama, bo nawet przy grach single spadek o 98% graczy jest bliski negatywnych rekordów. I jeśli gracze, którzy kupili Cybera, raczej kończą wątek główny zarówno na PC i konsolach, tak przyczyna spadku w ilości grających musi być jedna. Cyberpunk 2077 najwyraźniej zszedł teraz w dolinę wyczekiwania. Kto chciał, ten zagrał i przetrawił, szczególnie preorderowcy, a CDP ma najwyraźniej problem zarówno z utrzymaniem graczy na dłużej i z dotarciem do kolejnej grupy odbiorców. W naszej ankiecie, na którą spłynęło tysiące głosów, odpowiedzieliście, że 25% z Was skończyło Cyberpunka, 14% grało, ale nie skończyło, 44% jeszcze nie grało, a 18% raczej nigdy nie zagra. A więc czuć, że gra ma mocarny zasięg, ale jednak prawie połowa z Was jeszcze wstrzymała się z zakupem. Tym bardziej kluczowy dla Cyberpunka będzie rok 2021, bo co może w przyszłości sprawić, że ludzie wrócą do Night City albo wreszcie kupią swoją kopię? Potrzebne są mocarne DLC-ki na poziomie krwi i wina, bo po premierze DLC-ków Wiedźmin 3 znowu wchodził na wyższe wartości grających jednocześnie i dopiero po końcu wsparcia dodatkami Wiedźmin 3 pozostał na imponującym płaskowyżu. Na marginesie Wiedźmin 3 z pomocą serialu Netflixa wspinał się na rekordowe wyniki na długo po premierze. Pytanie, czy w ramach tych DLC-ków moglibyśmy liczyć na jakieś urozmaicenia w otwartym świecie, bo jednorodność wyzwań uważam za dużą wpadkę w projekcie gry. Oczywiście kluczowe są też poprawki techniczne i prawdziwa wersja na Next Geny, bo wersja na PS5 i Series X wypuszczona na jesień miałaby szansę znowu podbić zainteresowanie tytułem. CDP mógłby ten ruch, mocno opóźniony, sprzedać wersją totalną, czymś, co faktycznie powinno było trafić na konsolę w grudniu 2020 roku.
Ale nawet z tymi wszystkimi elementami trudno mieć pewność, że Cyberpunk utrzyma po latach takie zainteresowanie jak Wiedźmin 3 czy ten nieszczęsny Fallout 4. Bo co jeśli Cyberpunk to jedynie bardzo dobra liniowa gra na siłę wciśnięta do otwartego świata? Otwartego świata, który da się łatwo wycisnąć do ostatniej kropli. I w sumie spoko, bo przecież nie każda gra musi być konsumowana latami. Przecież nie gram w gry, które się nie kończą.